Dzisiaj jestem przedstawiony w filtrze, który może na początku trochę przestraszyć. Tak więc i to w sumie tyle. Za bardzo się nie starałem nad tym filmikiem, bo za bardzo nie miałem czasu, bo nagrałem to w niedzielę. Ach, a w poniedziałek nie mam czasu. Tak czy siak. Zapraszam do oglądania. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Raymana. Tydzień temu był Rayman, ale zrobię jeszcze raz Raymana, bo za bardzo nie mam czasu na tego. Tak więc zaczynamy. Yy, chwila. Miało nie yy, Globox czerwony. Lecimy. Ja bym jeszcze jedną rzecz ustawił. Jedną rzecz ustawił. Dzisiaj gram na padzie, bo mi się nie chce wstawać. Tak bym poleżał. Yy, co ja miałem zmienić? Bieg na prawy spust. Coś miałem jeszcze zmienić. To na B. No. Lecimy kolejny poziom w zakręconej dżungli. Daj się ponieść. Mamy czapeczkę. Wykonaj atak miażdżący na sprężystych powierzchniach, aby wysko- wyskoczyć wyżej. Kiedy nabierzesz prędkości, kucnij, żeby wykonać wślizg U P. Skaczesz za daleko, spróbuj delikatniej. Spokojnie, będzie dobrze, być może. Z... A, a. Mamy serduszko na początku. Czaszkoneta. Czy tam coś jest? O.
Spokojny level. Już się zaczynają przeciwnicy. Dobra, robimy tak. Bierzemy króla. Bierzemy to. Później idziemy na dół. Skaczemy, uderzamy, skaczemy, uderzamy. Nurgujemy. Yy. Tutaj uderzamy. Tutaj też. W ogóle później jest moc nurkowania. A... Żebym sobie wybrał kurde grę, której <laughs> nie umiem zupełnie komentować. A. O. Ja to szanuję. Nawet nie wiedziałem, że tutaj coś takiego jest. Dobra. Lecimy już pierwszy, pierwszy, pierwsze, no, pierwsza klatka. Yy, trzeba tutaj się jakoś wydostać. Okej. Właśnie, jest sprawa jedna. Czemu nie robicie, nie zadajecie pytań G N A? Ja po to wymyśliłem ten system, żebyście zadawali pytania, ja miałem coś komentować. A wy nie, nie wymyślacie pytań. Nie wymyślacie pytań. Mi się nudzi. I nie wiem, co gadać i w ogóle. Jak teraz na przykład. Yy, nie wiem, co robić. Y, tak naprawdę to tylko... Równie dobrze to mógłby być... Yy, jak to się nazywa? Walkcrowd. Że nie byłoby mojego głosu i bym to po prostu przechodził. Nawet twarzy mojej by nie było. Wyszłoby na to samo.
Eee, kurde. Ale polecieli. W ogóle dzisiaj nie wiem, czy będzie dzisiejszego dnia, czyli trzydziestego pierwszego marca ma być walka i samu Parasite'a i, i mnie to za bardzo nie interesuje. Kurde. Jest. No. A. A okej. Myślałem, że tam coś jest. A tam już byliśmy. Yy, wzięliśmy, nie wzięliśmy przeszkonety teraz. Okej. Tam jest coś. Właśnie. Jest. Czy, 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 czy. Ta, tan, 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 tan. Dobra, lecimy dalej. To chyba jest końcówka. Tak, to jest końcówka. Słychać. O, jakie to jest głupie. Jak ja mogłem tak słabo się zginąć? Mm. Lecimy, przyspieszymy to. Czym to się przyspieszało? Normalnie klawiaturę kontrolem, czyli tu jest A chyba. Będzie medal, będzie medal. I fajnie, i lubię to. W ogóle dzisiaj, o ile się zdąży, zrobimy latającą, to la, latającą skrzynkę. Ja już nagrywam. dziewięć minut. Okej. Dzisiaj chyba się zdąży ten latającą skrzynkę. Jakie klimaciki. Klimaty niczym z bajki. A miało to się rymować, ale a wyszło jak wyszło. A jaka gwałtowna zmiana muzyki.
T, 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 t. T. T, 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 t. WOW. O nie, pamiętam tę tę czaszkome, czaszkonetę. Zrobimy to tak. E, tam jest na dole chyba. Nie. To jest druga czaszkoneta, szkoda. Jakby byłoby... Zrobi się to tak. Jest! O! Jest. Jakby było y, tam... Jak to się nazywa? Właśnie to, co jest o tutaj, to byłby checkpoint, jakbyśmy psuli. Angry Birds. Jak ja lubię Angry Birds. Moja grzyweczka. Piękna grzyweczka. Dalej się nagrywa, okej. Dużo żem zebrał z tą tym podwójnym. Kurde. Tu. No kurde! Jestem tutaj. Chodzę tutaj, tutaj, tutaj. Miażdżę, żeby wszystko było. Jest. Jak mnie złapał. O, teraz to zrobię dobrze. Pa. Robię tak. Biorę tego. Miażdżę. Zbieram to. O. Idealnie. Teraz tak. Tu. Biorę to.
Tego zabijam, skoczę na nim sobie, bo czemu nie? Tego też. Biorę to, skaczę tak. Zbieram wszystko, robię wszystko na sto procent. No i siema, jestem Eniu. Ty, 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 ty. Tutaj się spuszczam. Po spuszczeniu się wracam tutaj. Aż kurde. Okej, tutaj skaczę. Idę po sekrecik elektrony, ale Assassin! Assassin. Y, jeszcze raz. Ta, ja. Tak. Tu tak samo. I zniszczę jeszcze to dla zasady. Mogę tak niszczyć. Jest. I robię to tak. To zaraz wstanie. Właśnie. To tam to wyglądało tro-, trochę jak te malachit. To wie, o co chodzi, niech da łapkę w górę i subskrypcję. To nie, to nie też da. Ile czasu? piętnaście minut już. Okej. O, z buta wjeżdżam. Trzeba jak najszybciej wzi-, wziąć wszystko. A będzie medal. Czyż nie? A już jest medal. Medal sto pięćdziesiąt.
Okej. Okay. Yeah. szesnaście minut nagrania, dwa poziomy skończone. Cieszycie się? Pewnie nie wiem, bo nie, bo nikt tutaj nie, do, nie trze, nie dotrze. Znając życie. W ostatnim odcinku jakaś tylko jedna osoba przetrwała jakaś, e, oglądała jakieś trzy czwarte odcinka z Raymana, a i tak końcówkę nie, nie oglądał. Najwięcej to było easter egg. A. Pad mi się rozładowuje. Powrót do rozdroży marzeń. Okej. Robimy... Teraz jest taki poziom. Tu jest na prawo taki poziom, że tu nie za bardzo nic się nie robi. Ale my pójdziemy sobie skrzynię zrobić. Nie złapiesz mnie. To jest bardzo fajna muzyka. Polecam każdemu sobie słuchać, nie wiem, w toalecie czy coś. Tu się biega. I trzeba perfekcyjnie biegać. Lecimy. Ja się zamknę. Dobra. Padłem. Źle zrobiłem. Jeszcze raz. Okej. Okay. No i niszczymy to. I mamy pierwszego zęba. Nice. Ty, może zrobimy... Mamy już pierwszego zęba. Zróbmy jeszcze to i później Mosquito. Hej ho, Mosquito będzie tęczą. Te poziomy tak naprawdę to trzeba zbierać dużo lumów. Kurde, jak naj, najszybciej, więc... Te, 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 te. Znowu. Te, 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 O, to będzie dobry wynik. Oh yeah. dwieście trzy. Będzie medal. Tak. Oh yeah, za pierwszym razem. Lubię to. Nie było żadnej myszki. Przez całe nagranie praktycznie. Nic nie widzieliście. dwadzieścia osiem lumów i... Hej, ho, mosquito. Oh yeah. Lumy za elektronem, bierz je póki gorące. Ej. Powiesz coś jeszcze? Nie, nie powiesz. Fajnie. Mosquito. Yy, Rayman siedzi na tym moskicie. A Globox, czyli siedzi na tym moskicie i ten moskito pluje i wciąga. To zobaczycie zaraz, o co chodzi. A Globox jest jakby moskitem. Ty. Można szybciej strzelać niż myślałem. I tutaj tak sobie płyniemy i... Dobra jest. Zbieramy lumy. Staramy się przeżyć. Później jest taki level z Mosquito, że po prostu... A, masakra. Ty, ty. Ty, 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 na, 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 na. Okej. A trochę się...
Tak, musiałem popsuć. A na szczęście jest od tego momentu. Ale muzyczka nie, nie jest, jest od początku. Znowu straciłem to życie w tym samym miejscu. Ale teraz już... Teraz już przeżyję. To jest git plan. A tutaj jest... To. Okej. Mam czym pluć. Lecimy na górę. O. Trochę się nazbiera. Bierzemy to. O nie, naprowadzające. Okej. Widać już kolejny świat. Słychać już kolejny świat. Pustynia T G-ów, czy coś to się nazywało. Okej. Zaraz będzie boss. Jest. Dość łatwy boss. No on chyba nie ma paska życia czy coś. Okej. No nawet bossem nie jest. Trochę się wypierdział. No trochę tych lumów. Mamy skończone dżunglę zrobioną. I wszystko, i w ogóle. Mamma mia, davvero, advenina badabeio.
Na tym kończę ten filmik. I i i i będzie, będzie, będzie ten. Ja muszę się kiedyś nauczyć mówić. Jej. Teraz jest pustynia Didgeridoo. Tak. Y No i ja was żegnam. Elo.